Wymieszaj buraka z cynamonem, a już nigdy nie postawisz stopy w szpitalu. Ten napój jest tak silny, że już jedna szklanka oczyści twoją wątrobę. Oczyści nerki, ureguluje poziom cukru we krwi, wzmocni układ odpornościowy oraz poprawi krążenie i ogólne zdrowie serca. Oto jak go przygotować. Weź jednego buraka i pokrój go na kawałki. Następnie weź dwie limonki, wyciśnij sok i odstaw go na bok. Dodaj łyżeczkę cynamonu w proszku. Zwiększy to skuteczność tego środka aż o dwa tysiące procent. Umieść wszystkie składniki w blenderze razem z sokiem z limonki i szklanką wody. Miksuj przez kilka minut, a następnie przecedź mieszankę. Jak stosować? Pij jedną szklankę tego napoju każdego ranka na czczo przez dwa tygodnie. Dla smaku możesz dodać łyżeczkę miodu. Po dwóch tygodniach twoja wątroba będzie jak nowa. Organizm całkowicie oczyszczony. Poziom cukru we krwi ustabilizowany. Krążenie i zdrowie serca znacznie się poprawią. A wszystkie narządy będą działać w pełnej harmonii. Jeśli podoba Ci się ten przepis, oceń go w komentarzach od jeden do dziesięciu.